Mariola, byłabym zapomniała. Baśka urodziła. No co ty nie powiesz? Patrz, a jeszcze przed chwilą z brzuchem takim małym łaziła. No i co urodziła? No dziecko. Znaczy, w sensie córkę. Ale co ja ci powiem? Ty wiesz, że ona to dziecko to ma ten... z probówki. Ale jak to z probówki? No z in vitro. Matko bos. No co ty nie... Ale skąd ty to wiesz? Agnieszka mi powiedziała. Tylko wiesz, czasem się tam nie wygadaj nikomu, bo to tak w sekrecie ja ci mówię. Jakby tamta się dowiedziała, to od razu by skojarzyła, że to od Agnieszki wypłynęło. No gdzie ja bym komuś powiedziała? No coś ty, przecież u mnie to wiesz, jak kamień w wodę, przecież mnie nie znasz. Matko, a wstydu nie mają, ci powiem, no. Jak oni teraz ochrzczą to dziecko? Ksiądz się na to zgodzi? A to dziecko to normalne? Ma ręce, nogi? Tego to ja już nie wiem. Ale patrz, no to, a mówili, że Seksmisja to jest komedia, nie? A to jednak się okazuje, że to film dokumentalny. Matko Boska, jak to ma nie być końca świata? No Mariolka, no ale sama przyznaj, no. To przecież już dawno mówili, że będą nas hodować jak pomidory i patrzcie, się wszystko sprawdza. I co ona później takiemu dziecku powie? Ja jestem tylko ciekawa. Boga się nie boją, naprawdę. Boga w sercu nie mają. O matko, kim pani jest? Może mi nie uwierzycie, ale przybywam z przyszłości i mam coś dla Was. Książka Narin Szostak, Mamo, tato, a co to jest to in vitro? Książka jest emocjonalnym wsparciem dla rodzin, które przywitały swoje dziecko właśnie dzięki tej metodzie. To taki most między rodzicami a dzieckiem, który pozwala w łatwy sposób oswoić temat jego narodzin. Autorka sama przeszła przez 8 procedur, więc doskonale zna temat. Także dajcie w prezencie dla swojej koleżanki, bo widzę, że się bardzo o nią martwicie, ale mam też egzemplarze dla Was. Wy również poczytajcie, na pewno Wam się przyda. A jeżeli Wy chcecie nabyć tę książkę, wejdźcie na stronę www.płodnośćstart.pl z kodem ciotka20 macie 20% zniżki.